Nie łap się. <laughs> Nie łap się ziemi. <laughs> Co się stało? <laughs> Co się stało? <laughs> Pokaż, co się stało? Boli cię rączka? <laughs> No ale przecież sobie nic nie zrobiłeś. Pokaż mi. Pokaż, pokaż. Co? Tu cię boli rączka? Ojejku. <laughs> Boli? Możesz ruszać? Weź rusz, po prostu. Zrób tak rączką. No nie, bo... Dawaj rączkę. Dobra, dawaj rękę. <laughs> Już nie chcesz? Ojej. To może z mniejszej górki, co? Z takiej malutkiej, takiej... Pa, tam jest taka malutka. A czemu nie? No przestań, przecież to jest zabawa, synek. Tata się wiesz ile razy się wyrżnął, wiesz ile mama się razy przewróciła na sanka?
No nie chcę.
Ojejku. Dawaj drugą. Bo źle mówiłem ci jak hamować.
Nie.
Sama, dawaj, trzymaj. Przestań, daj buziaka, daj. Jesteś odważny. Bardzo odważny.
Nie.